Jestem z czarno-białych czasów. Takie były wtedy fotki. Sery wówczas były wstrętne i dżem nawet nie był słodki. W mej młodości się nie dało jeździć tu i tam po świecie. Jeśli nie żyliście wtedy, w pełni tego nie pojmiecie. O domowych komputerach nikt nie myślał w tamtym czasie, ani o tym, że wiadomość przez internet wysłać da się. Telefony? Owszem, były, ale z tarczą do kręcenia oraz z panią na centrali, która ręcznie wtyczki zmienia. Żyło skromniej się, lecz wtedy bliżej było nam do siebie, no i sąsiad sąsiadowi pomóc starał się w potrzebie. Teraz mamy mnóstwo wygód i cudownych wynalazków, ale za to w sferze uczuć coraz więcej zamków z piasku. Nie chcę, aby czas się cofnął, bo nie o to przecież chodzi, lecz niekiedy myśl powraca w czasy, gdy byliśmy młodzi.